Dobra, zanim rozpoczniemy odcinek, chciałbym powiedzieć, że ta seria będzie najdłuższa, jaką kiedykolwiek miałem, największy projekt mój. Więc mam nadzieję, że to docenicie, a teraz zaczynajmy. Dobra, słuchaj. Co takiego, mężu? No, jakiś nowy park otworzył, nowy te. Nowy park? To może zabierzmy tam dzieci. Zwariowałaś? Ja nigdy nie będę jeździł. Ale słuchaj tam. Kumpel twój już też jedzie z dziećmi. A no dobra, niech będzie. Ale jeśli coś się stanie dzieciom w tym parku, bo czytałem coś o tym, to już istnieje od dwóch tygodni. A coś się złego tam stało. Będę z tobą, nic się nie stanie. No dobrze. Dobrze, tylko zjemy ok. Dobra, synu, jedziemy. Okej, gdzie? Nowego parku. Jej, kiedy? Już, chodź, ubieramy się. Dobra. Dobra, słuchaj, jesteśmy. Co tak mało osób jest tutaj, o? Czekaj. Ty, co to za wiedźma? Już mi coś nie pasuje. Lau, zobacz, jakie te króliczek. No wiem. Ej, bo oni uciekli nam gdzieś. Tu, o, widać. O Jezus Maria, naprawdę musieli, musimy tutaj iść. Dzień dobry. Chyba cię pojebało, stara baba. Dzień dobry, znaczy się. Mm, mm. Dobra, idziemy kupić bilety. Na ileś tam. Przesuń się. E, dobra. Dzień dobry, dzień dobry. O co chodzi? My chcielibyśmy bilety. Proszę bardzo, tak? Dobrze, macie wszyscy tutaj bilety. Tak, występ królika już jest niedługo, za godzinę. Jeszcze występ tutaj o naszej pani, też za parę minut. Jeszcze występ klauna też niedługo. Dobra, przepraszam, a czemu tutaj tak mało dzieci? Mało dzieci? Coś ty powiedziałeś, człowieku? Jest ci źle z tym, że mamy popularność, co? Nie, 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 nie. Dlaczego jest tak mało dzieci? Nie zadawaj głupich pytań. Albo pożałujesz tego krwiołu. Znaczy się, nie, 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 nie. Proszę pana, po prostu. Mało osób o tym wie. Nie, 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 nie wiem. Czy dobrze, czy dobraliśmy tutaj te dzieci. W tym czasie dzieci. A zobacz, tu jest jakiś królik. E, no fajnie. <laughs> Dzieci, nie dotykać tego. O Jezu, nasi rodzice.
A ci, co tam jest klaun? Co jest grane? Tutaj można balonik. Co jest grane? Balony wyczarowali. Jej, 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 jej. I a panowie to na występ? Odczep się, stara babo. No tak, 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 my tylko na dzieci zawieziemy. Aha, rozumiem. Wow! Zobacz, ten królik się rusza. Tak, witajcie, dzieci. Bardzo miło was gościć. O jacie, ale super. Kiedy występ? Już niedługo, dzieci. <laughs> No i co teraz? Dzieci się bawią. A ja mogę zarabiać. <laughs> Oczywiście nieuczciwie. Niedługo porwę i sprzedam te dzieci. I wszystko będzie moje. Zrobię dwa tysiące milionów. Dobra, <laughs> jeszcze poczekam parę minut. Dobra, więc odcinek pierwszy tak się zakończył. Widzimy się już pojutrze. Nara.